Zdarza się, że tak mocno trzymamy się swoich problemów, że nawet nie zauważamy, jak bardzo nas one wyczerpują. Ale czy rzeczywiście są one aż tak ciężkie? A może po prostu nie potrafimy ich w porę odpuścić? Podczas jednego z wykładów profesor niespodziewanie wziął do ręki szklankę z wodą. Studenci od razu zwrócili na to uwagę, spodziewając się znanego pytania. Czy jest w połowie pusta, czy w połowie pełna? Tym razem jednak profesor postanowił ich zaskoczyć.
Jak sądzicie, ile waży ta szklanka?
Zapytał. Studenci zaczęli zgadywać.
50 gramów.
Może 100 gramów? 125.
Padały różne odpowiedzi. Profesor uśmiechnął się łagodnie.
Szczerze mówiąc, sam nie wiem. Trzeba by ją po prostu zważyć. Ale mam dla was inne pytanie. Co się stanie, jeśli potrzymam tę szklankę przez kilka minut?
Nic.
Odparli studenci.
A jeśli potrzymam ją godzinę?
Ręka zacznie boleć.
Ktoś odważył się odpowiedzieć.
A jeśli potrzymam ją przez cały dzień?
Studenci zaczęli się śmiać.
Ręka zesztywnieje, mięśnie zdrętwieją, nie będzie pan mógł nic zrobić, a może nawet trzeba będzie wezwać pomoc.
Dokładnie tak.
Potwierdził profesor.
Ale powiedzcie mi, czy szklanka w ciągu tego czasu stała się cięższa?
Nie, odpowiedzieli wszyscy.
Skąd więc ten ból i napięcie?
W sali zapanowała cisza.
Co muszę zrobić, żeby ból minął?
Zapytał profesor.
Opuścić szklankę.
Krzyknął ktoś. Profesor uśmiechnął się szeroko.
Właśnie. Tak samo jest z naszymi problemami. Pomyśleć o nich przez chwilę to normalne. Przeanalizować je, poszukać rozwiązania dobrze. Ale jeśli będziecie trzymać je w głowie bez przerwy, pojawi się ból. A im dłużej je nosicie, tym bardziej was to obciąża. Aż w końcu uniemożliwia normalne życie. I tu tkwi cała mądrość. Trzeba nauczyć się opuścić szklankę, czyli odpuścić. Dać sobie spokój, zostawić za sobą ciężar niepotrzebnych myśli i iść dalej, lżejszym krokiem. Czasem najlepsze, co możemy zrobić, to po prostu puścić.
Teraz zapraszam cię na krótką medytację, która pomoże ci rozluźnić umysł i ciało. Usiądź wygodnie, zamknij oczy i weź głęboki oddech. Zaczynamy.
Usiądź wygodnie tam, gdzie ci pasuje, na podłodze, na kanapie czy na krześle. Ważne, żeby twoje plecy były proste, ale nie spięte. Zamknij oczy albo spójrz na jakiś punkt przed sobą. Oddychaj spokojnie i daj sobie chwilę na bycie tutaj.
Teraz zauważ swój oddech. Nie próbuj robić z nim żadnych sztuczek. Obserwuj, jak powietrze spokojnie wchodzi i wychodzi. Poczuj, jak twój brzuch delikatnie się unosi i opada. Podczas medytacji myśli będą się pojawiać. I to jest absolutnie normalne. Nie chodzi o to, żeby je całkowicie wyeliminować, tylko żeby nauczyć się z nimi żyć i nie dać się im wciągnąć. Jeśli twój umysł zacznie uciekać w różne strony i pojawią się myśli, nie stresuj się tym. To zupełnie normalne. Po prostu wróć do oddechu. I tyle. Powietrze wchodzi, powietrze wychodzi. Spokojnie. Skup się na chwili obecnej. Może usłyszysz jakiś dźwięk w tle, może poczujesz lekki ruch powietrza na skórze. To wszystko jest częścią tego momentu. Kiedy się rozproszysz, bo się rozproszysz, wróć delikatnie do swojego oddechu.
Teraz skieruj uwagę na swoje ciało. Zaczynając od czubka głowy, powoli przeskanuj całe ciało aż do stóp. Zauważ, czy są jakieś napięcia lub obszary dyskomfortu. W razie potrzeby rozluźnij je z delikatnością. Nie zmieniaj niczego na siłę, po prostu bądź świadomy swojego ciała i tego, co w nim czujesz.
Teraz skieruj swoją uwagę na umysł. Myśli mogą się pojawiać, tak jak chmury płynące po niebie. Nie próbuj ich zatrzymywać ani ignorować. Po prostu obserwuj, jak się pojawiają i odchodzą. Zauważ, że nie musisz podążać za każdą myślą. Zamiast tego możesz być świadkiem swojego umysłu bez przywiązywania się do tego, co się dzieje.
Kiedy zauważysz, że tworzysz historię albo odpływasz w zawiłe fantazje, nie bądź dla siebie surowy. Wróć łagodnie do oddechu. To twoja kotwica. Weź spokojny wdech. Poczuj, jak powietrze wypełnia twoje płuca, a potem powoli wypuść. Każdy powrót do oddechu to okazja, by zacząć od nowa, bez presji i bez oceniania. Myśli mogą znowu przyjść i pewnie tak się stanie. Ale ty masz narzędzie, by delikatnie wracać do tu i teraz.
Powoli zacznij wracać do otoczenia. Zauważ swoje ciało siedzące tutaj, na poduszce lub krześle. Poczuj kontakt stóp z podłogą. Delikatnie poruszaj palcami rąk i nóg. Weź kilka głębszych oddechów i gdy będziesz gotowy, otwórz oczy. Zauważ świat wokół ciebie, obecność i spokój, które wciąż mogą towarzyszyć ci przez resztę dnia. Dziękuję za wspólną medytację. Te 15 minut, które poświęciłeś sobie, to naprawdę cenny czas. Pamiętaj, że regularna praktyka może zdziałać cuda. To jak mięsień, który wzmacniasz z każdym kolejnym spotkaniem z oddechem i uważnością. Czasem wystarczy chwila, żeby wrócić do siebie.
Jeśli chcesz zgłębić temat odpuszczania i osiągania wewnętrznego spokoju, zapraszam Cię do obejrzenia filmu Sztuka odpuszczania przeszłości. Jak sobie odpuścić? Jak osiągnąć spokój? Nauki wspaniałego mnicha Ajahna Brahma.